Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Excel Fun. Dzisiaj w kuchni pięknej i mądrej, ale złej czarownicy wykonamy wodotrysk, czyli wypełnimy kolorem komórki obszaru ustawień podczas otwierania tegoż obszaru. Chodzi o te trzy kolumny. Przechodzimy do naszego kodu, wybieramy developer, wybieramy wyświetl kod i pisaliśmy w module pierwszym. I teraz tworzymy zmienną. Tutaj mamy wysuń ustawienia, a więc jest to nasz kod wysuwający ustawienia. Tworzymy zmienną start color. Może przez C. Start color równa się i teraz 65 535. Jest to jeden z kodów kolorów. Kody kolorów możemy znaleźć w internecie dla VBA. Nie wiem w tej chwili, co to za kolor, mniejsza o to. I teraz po wykonaniu linii obszar select możemy już komórkę wyselekcjonowaną wypełnić naszym kolorem. A zatem robimy to w ten sposób. Selection interior color równa się start color. W kolejnej iteracji zmniejszymy nasz start color o 20 tysięcy, czyli naszą zmienną start color będziemy dekrementować. Start color równa się start color minus 20 tysięcy. I po wykonaniu przebiegów musimy wrócić do naszego natywnego koloru. Natomiast do natywnego koloru wrócimy za pomocą indeksacji RGB. A zatem wchodzimy na nasz arkusz, wybieramy dowolną komórkę obszaru ustawień, klikamy prawym klawiszem myszki, formatuj komórki, wypełnienie, więcej kolorów i mamy 208, 206, 206, RGB. Zapamiętajmy to. 208, 206, 206. Przejdźmy teraz znowu do naszego kodu i piszemy selection interior color tuż przed next obszar równa się i teraz, ponieważ podajemy RGB, musimy napisać RGB i w nawiasie podajemy 208, chyba tak to było, 206, 206. Zobaczmy, czy nasz kod działa prawidłowo.
Wsuń ustawienia i wysuń ustawienia. Mamy kolorowe paseczki i teraz, jeżeli naciśniemy wysuń ustawienia przy już wysuniętych ustawieniach, również kolorowe paseczki nam przebiegną po komórkach. Spróbujmy. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.